Do tragicznego wypadku doszło w poniedziałek nad ranem w miejscowości Skarszew, województwo wielkopolskie. Samochód osobowy czołowo uderzył w słup sygnalizacyjny. Kierowca zginął na miejscu. Na jaw wyszły przykre szczegóły zdarzenia, przekazano, kim był zmarły mężczyzna. Do tragedii doszło w poniedziałek drugiego września nad ranem w miejscowości Skarszew w Wielkopolsce. Służby otrzymały zgłoszenie o wypadku drogowym z udziałem samochodu osobowego chwilę przed godziną ósmą. Policja wstępnie ustaliła, że kierujący autem trzydzieści latek uderzył w słup sygnalizacyjny. A S P Edyta Marciniak z kaliskiej policji w rozmowie z Gońcem przekazała szczegóły zdarzenia. Do wypadku doszło dzisiaj około godziny siódmej trzydzieści. Na drodze wojewódzkiej Kalisz, Turek w miejscowości Skarszew kierujący pojazdem osobowym marki Renault Megane trzydzieści-letni mieszkaniec powiatu sieradzkiego na prostym odcinku drogi uderzył w słup od sygnalizatora świetlnego, powiedziała nam policjantka. Na miejscu natychmiast podjęto reanimację, niestety nie przyniosła ona rezultatu. trzydzieści latek zmarł na miejscu zdarzenia. Właśnie przekazano, kim była ofiara. Osobowe Renault uderzyło w bariery energochłonne i słup sygnalizatora świetlnego. Auto chwilę po zdarzeniu wypadło do rowu. Strażacy, którzy pojawili się na miejscu zdarzenia, musieli użyć specjalistycznego sprzętu i rozcinać pojazd, aby wydobyć trzydziestoletniego kierowcę na zewnątrz. Jak się okazało, zmarły w tragicznym wypadku to polski żołnierz. Maciej Meller z Prokuratury Okręgowej w Ostrowie Wielkopolskim potwierdził te doniesienia portalowi T V N dwadzieścia cztery kropka P L. trzydzieści latek był czynnym zawodowo żołnierzem piętnaście Brygady Wsparcia Dowodzenia Sieradza, przekazał. Niestety życia młodego żołnierza nie udało się uratować pomimo podjętej reanimacji. Na miejscu zdarzenia swoje działania prowadziły trzy zastępy Straży Pożarnej, policja, prokurator, a także żandarmeria wojskowa i pogotowie ratunkowe. Lądował również śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Szczegółowe okoliczności tragicznego wypadku z udziałem żołnierza wyjaśniać będą odpowiednie służby, w tym właściwa prokuratura wojskowa.